Witam wszystkich. <clears throat> Dzisiejszy film będzie o przysiadzie A T G. A T G co oznacza? Czyli ass to the grass, czyli dupa do ziemi, pełen przysiad, tak jak powinno się go wykonywać, nie żadne do kąta dziewięćdziesiąt stopni. Dlaczego pełen? Pełen, ponieważ jak schodzimy, chronimy kolana, jeżeli zatrzymujemy się w połowie, wszystko idzie na stawy. Jeżeli widzicie, jeżeli robimy takie zatrzymanie gwałtowne, idzie na kolana, jeżeli schodzimy niżej, kolana są odprężone. Ten przysiad od razu po urodzeniu każdy potrafi, ale z biegiem czasu, przez to, że e, po prostu wiadomo, siedzimy, dostajemy jakieś przykurcza, mięśnie są słabe i później już tego przysiadu, co niektórzy nie potrafią wykonać albo mają z tym problemy. Dzisiaj będzie krok po kroku. Omówimy wersję high bara, czyli sztanga trzymana u góry. Ogólnie samo zgięcie w nodze będzie w każdym przysiadzie wyglądało podobnie. Przysiad będzie, wiadomo, zachodził ruch w biodrze, w kolanie i w kostce. Plecy proste. Tylko różnice będą w ułożeniu sztangi. Ale dzisiaj zajmiemy się high barem, żeby nie przedłużać. Jak będziecie mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Pokażę Wam krok po kroku, jak się uczyć, jak analizować swój przysiad, żebyście się go nauczyli, bo u każdego ten przysiad może wyglądać nieco inaczej. Jedna osoba będzie miała dłuższe udo, druga dłuższą piszczel, jedna dłuższa tułów, e, więc to będzie troszeczkę inaczej wyglądało u innej osoby, więc nie ma czegoś takiego, że każdego uczymy. Jest wzorzec, ale ten wzorzec będzie odbiegał u każdego inaczej. No i dobra, zaczynamy od początku. Najpierw powiem Wam, jak patrzeć, żeby analizować siebie. Najlepiej analizować i nagrywać filmy z boku i patrzeć. Jeżeli robimy przysiad, to układamy sobie sztangę. Później to wszystko omówię dokładnie, jak układać tą sztangę, ale mamy sztangę na plecach. I teraz patrzcie, jeżeli analizujecie filmik, to musicie wziąć sobie, można nawet sobie ściągnąć program, który analizuje, ewentualnie jeżeli macie jakieś tam programy do analizy, to tak. Robimy sobie filmik, w którym robimy sobie powiedzmy <clears throat> kilka przysiadów, tak? Później na tym filmie nanosimy sobie e, kreskę, rysujemy od końca sztangi do środka stopy, czyli tu, tak? Do środka stopy. I teraz tak, o co tu chodzi? Jeżeli mamy tą sztangę, będzie ta linia narysowana, czyli sztanga leży, tu jest koniec sztangi. Jeżeli robimy ten przysiad, to ten przysiad ma wyglądać, widzicie, patrzcie, barki, środek ma iść cały czas w linii tu. I później tak samo wstajemy.
Cały czas musi sztanga iść w tej linii tutaj, do tej. Mogą być minimalne odchyły w przód bądź w tył, ale żeby to nie wyglądało w ten sposób, że jeżeli macie schodzić tu, o, powiedzmy mamy tą linię i teraz schodzimy w dół i na przykład większość ludzi e, ogląda się głupot niektórych e, trenerów personalnych i mówią mocno z biodra. No i dobra, i patrzcie teraz. Mamy środek sztangi, który jest tutaj na, na, na plecach. Wyobrażamy sobie, że tu leży. I teraz jeżeli zrobię zbyt mocne wychylenie, zobaczcie, wy, zbyt mocne wychylenie z biodra, czyli zrobię hip hinge, mamy już sztangę poza, czyli co? Zaczyna nas dusić i od razu dźwignia u nas jest nie, nie, nie tego, nieoptymalna. Zrobimy z powrotem tego i tak samo jest z tym problem. Jeżeli weźmiemy zbyt, zaatakujemy zbyt e, mocno kolanami, też będzie odchodziło. Więc musimy sobie tak analizować, żeby to szło w linii, tak? Czyli jak schodzimy, to sztanga, środek stopy, ładnie hop, łopatki i góra. No i dobra. To mamy załatwione, więc każdy będzie mógł sobie poanalizować. Oczywiście od przodu, jak będzie, warto się nagrywać z boku, z przodu i od tyłu. Od przodu będziemy analizowali, jak się schodzą kolana. Zaraz Wam to wytłumaczę dokładnie po kolei, ale najpierw zaczynamy od podstaw, czyli od stopy. Tu jest bardzo ważna rzecz. Jeżeli ktoś robi, ktoś robi w butach, to warto byłoby spróbować zrobić ten przysiad bez butów, żeby nauczyć się pracować stopą. Bo czasami niektórzy nie potrafią na przykład zrobić czegoś takiego, że hop, łuk w stopie, czyli łuk w stopie, który tu pojawia się, musi być zawsze, musi być takie wysklepienie, żeby stopa nigdy nie zapadała się w tym kierunku do środka. Nie wiem, czy to będzie widać, tu do środka. Stopa musi być zawsze tu prosto, żebyśmy jak dajemy transfer siły, czyli odpychamy się od podłogi, to patrzcie, jeżeli stoję na stopie i jest równo stopa, kolano, zawsze idzie kolano równo z palcem stóp. Jeżeli chcę odepchać się, to patrzcie, pyk, jest do góry. Jeżeli stopa mi się złamie tylko w tym kierunku, to patrzcie, od razu idzie kolano też w kierunku. Niektórzy jeszcze kombinują tak, że wykręcają kolano, a stopa i tak jest załamana, ale zobaczcie, jeżeli chcecie się odepchać, to zobaczcie, wektor siły będzie szedł w tym kierunku. To samo będzie, jeżeli będziecie mieli zbyt mocno, zbyt mocno wysuniętą, to tak samo wstawa, wstając, będziecie szli w tym kierunku, a my chcemy iść w górę, tak? Więc pamiętamy z poprzednich moich filmów, trzy punkty podparcia mamy tu przy dużym palcu, przy małym palcu i pięta. To musi leżeć i musimy mieć tutaj zawsze łuk w stopie, jak robimy przysiad. Czyli jak stajemy, zawsze mamy ten łuk i hop, otwieramy kolana, schodzimy na dół I wykończamy ruch, tak? Czyli to jest bardzo ważne, żeby zawsze były te trzy punkty podparcia i łuk w stopie. Łuk w stopie, zaraz będziemy szli do góry, więc wytłumaczę Wam, o co, o co chodzi i sami sobie to złożycie w sumie do kupy. I teraz tak, ten łuk to będzie każdy musiał zrobić, nie? Każdy będzie musiał mieć to na zewnętrznej stopie. I teraz idziemy dalej. Dalej mamy najbardziej problematyczny staw, który znajduje się tutaj. Jest, mamy staw skokowy. U dziewięćdziesięciu procent osób, jak siedzą albo chodzą kobiety na wysokim obcasie, czy teraz też chodzimy w większości na jakimś podbiciu, no to większość ma problem z tutaj z tym, żeby, żeby po prostu było to zgięcie. I teraz tak, jeżeli ktoś nie ma tego zgięcia, no to ten przysiad też będzie wyglądał trochę kiepsko, bo jeżeli będzie schodził, nie ma zgięcia, on chce pchnąć kolana do przodu, ale się nie da, więc będzie siadał do tyłu i będzie się po prostu wywracał. Więc jeżeli tak, jeżeli e, mamy ten z tym problem, no to dochodzimy do tego, żeby przed każdym e, przysiadem robić rozciąganie. Rozciąganie. Są różne ćwiczenia, pokazywałem jak je robić, więc rozciągamy tą kostkę. Jeżeli dalej jest z tym problem, bo będzie problem, nawet po rozciąganiu, będziecie schodzili, będzie czuć, że po prostu odrywają wam się pięty, więc warto sobie na początku, na przykład dla próby podrzucić jakieś, jakieś po prostu obciążenie, na przykład pod pięty, tak? Żebyśmy stanęli piętami na jakimś, na jakimś, o, tu będzie widać, powiedzmy, tylko to jest za wysokie, ja dam na jakimś mniejszym krążku. Pod pięty podstawiamy sobie, e, podstawiamy sobie jakieś e, obciążenie, co będzie powodowało już to, że już mamy te pięty uniesione, ale możemy idealnie zrobić ten przysiad, tak? I teraz może przy analizie, widzicie, nagrywacie się i od przodu widzimy. I od boku też to będzie widać. Jeżeli robimy i odrywamy pięty, nie idzie, ta sztanga nie idzie w linii, widzimy, że mamy braki tutaj w tym, tym, w tym stawie, no to wtedy podrzucamy sobie obciążenie, ale dalej rozciągamy to, tak? Żeby dążyć do tego, żeby jak najlepiej mieć tam największą ruchomość. Jeżeli dalej ktoś ma totalny problem, no to kupujemy buty, najlepiej ciężarowe, do podnoszenia e, ciężarów. Tam mamy z podeszwą twardą, drewnianą albo mocno gumowaną. I wtedy w takich butach możemy robić i one już od razu mamy pięty do góry i już będzie... Dalej rozciągamy sobie ten staw, ale już będziemy mogli go wykonywać bez krążków, tak? Czyli już macie drugi punkt, każdy może sobie zanalizować, jak stopę stawia, czy stopa mu się zapada, czy nie. To będzie widać szczególnie e, przy robieniu na przykład przysiadu. Jeżeli będziemy wstawać i stopa idą w tym kierunku, no to, a kolana zostają, to to już wiemy, że w tym jest tu problem i trzeba popracować nad, nad po prostu otwarciem Tu bioder na zewnątrz i praca tymi stopami. Do tego jest, tak jak pokazywałem, fajne ćwiczenie Monster Walk. To będzie uczyło Was pracować stopami, więc jeżeli robicie na przykład Monster Walk, to róbcie to na boso, żeby te stopy uczyły się o takich rotacji, tak? Żebyście tu mieli czuć, żeby te palce od stóp pracowały, tak? A nie były jak kołki takie, bo tylko w butach chodzi się, nie? Dobra, to już mamy załatwione. Teraz tak. Kolana, czy mają wychodzić poza linię palców, czy nie? Chyba każdy wie, że to już mit obalony, więc u, u jednych osób będą wychodziły bardziej, u drugich osób będą wychodziły trochę mniej. Ale czy wyjdą i ile wyjdą, nie jest ważne. Z tym, że przysiad nie zaczynamy od pchania kolan w ten sposób, tak? Nie pchamy ich w ten sposób, to bardziej widać tu, tylko pierwszy ruch, otwieranie zaczynamy od bioder, czyli rotacja jest w biodrach, tak? Spinając mięśnie pośladkowe, o, biodra się otwierają i w tej chwili, w tej chwili mamy otwarcie i schodzimy w linii tu, o, i tu otwieramy, tak? Czyli otwieramy krocze, jakby tak powiedział, i schodzimy tu w linii palców. Jeżeli o tym zapomnimy, nie otworzymy tego, no to kolana idą tu prosto i wtedy zaczyna się obciążenie dopiero na kolana. Jeżeli tu otworzymy, to cały tu transfer jest na pośladkach bocznych, więc patrzcie, hop, i tu całe pośladki przejmują to i dopiero wchodzimy. I strzał. I na końcu zawsze dopinamy pozycję. Dalej powiem wam coś. Ale jeszcze, zanim dojdziemy tu do bioder, to jeszcze ważną sprawą jest ustawienie stóp. Na jaką szerokość. Każdy będzie miał to indywidualnie, więc tutaj też jest, też jest problem z tym, jak ustawić te stopy. I teraz tak. Jak to sobie sprawdzić? Patrzcie. Jeżeli leżymy sobie tutaj na plecach, musimy łopatki dobrze muszą przylegać do, do, do ziemi, tak? Cały odcinek lędźwiowy leży. I teraz patrzcie. Jeżeli przyciągamy sobie tu, nie wiem, czy to będzie dobrze widać z tej strony, o, tak zrobię. Leżę. I teraz tak, tu głowę mamy opartą, łopatki sobie leżą. I teraz patrzcie. Jeżeli musicie sami sobie zbadać, w którym momencie kolana są najbliżej klatki piersiowej, ale jeżeli podciągacie, żeby nie było oderwania odcinka tutaj lędźwiowego, ten odcinek musi leżeć. Czyli patrzcie, do tego momentu. I teraz patrzcie, jeżeli ja zro- zrobię sobie mocno, dociągnę, tak? No to automatycznie, patrzcie, tu do tego mogę dociągnąć, tylko do, do tego momentu. Czyli w tym momencie. Jeżeli trochę zwężę, już mogę trochę bliżej, tak? Przysunąć. Czyli u mnie optymalnym, jeżeli zrobię całkiem wąsko, to dalej mi się kolana odsunęły. Czyli w tej pozycji jest najlepiej.
I sobie musimy sami przetestować. Przyciągamy, jest. Ja mam budowę biodra y, wąską, więc u mnie będzie bardziej wąski i to zaraz zobaczycie, o co chodzi. Za szeroko, kolana są dalej. Przyciągam, przyciągam, o. Czuję, w tym miejscu już jest kiepsko, w tym jest najlepiej. Tu mam luźno. I teraz patrzcie, to jest mój rozstaw do przysiadu. Tu jest mój rozstaw do przysiadu. Stanę i w tym pozycji od razu jak już stoję, czuję się najbardziej komfortowo. Nie mam żadnych napięć w biodrach. Idealnie, tak jakbym robił. I faktycznie tak jest. Hop, jest. Jeżeli stanę za szeroko, patrzcie, nie zejdę głębiej. To już jest mój maks. Jeżeli miałbym zejść głębiej, zobaczcie, jest zbyt szeroko, to patrzcie, schodzę i żeby, to jest już mój maks, jeżeli robię szeroko. Jeżeli robię głębiej, już mam tu zawijanie. Jeżeli stoję wężej, tak jak, sto, tak jak przed chwilą to zbadałem, otwieram kolana, patrzcie, nie występuje zawijanie, tak? Czyli nie ma tego butwinga, czyli podwijania miednicy do przodu. I każdy może sobie to sam przetestować, ustawić. Od razu to też widać, jak skupicie się tylko na samym podciągnięciu, od razu też widać, jak jest zrotowane, jak możecie mieć zrotowane stopy, tak? U mnie są w tej pozycji. Nie tak, tylko tak. I w takiej pozycji najlepiej będzie mi się otwierało. Tu. Będę trzymał ten transfer na zewnętrznej stopie, tak? Czyli ten łuk w stopie będzie występował. W sumie tam już od razu widzicie, jak przyciągniecie, potestujecie, czy za zacznijcie od szerokiego i sobie wejdźcie do węższego i zobaczycie, w którym się najbardziej komfortowo czujecie, tak? To jest, pokazuję Wam przysiad, który będzie optymalny do Waszej budowy ciała, więc każdy musi sobie do siebie dostosować. U niektórych może być nawet szeroki, jeżeli ma ktoś budowę szeroką biodra, szerokie biodra i, i ma tutaj tą rotację w tym stawie, to może będzie mu lepiej pasowało na przykład zrobienie szerokiego przysiadu, nie? Oczywiście można dalej robić w szerokim rozstawie stóp. Jeżeli ktoś ma wąskie, wąskie biodra, będzie robił w szerokim, to prędzej czy później będzie, to przysiad będzie mu wychodził, nie? Bo ja też mogę robić na szeroko, tak? Ale to jest moje nieoptymalne ustawienie, tak? Nie do budowy mojego, mojego biodra, więc ja będę to robił, ale prędzej czy później na jakimś obciążeniu się zatrzymam, będę czuł jakiś dyskomfort w biodrach, gdzie na przykład jak robię sobie, o, wąskie, o, tak jak wąskie, mam otwarte kolana, w tym się czuję tak najlepiej, gdzie czuję najbardziej, yy, najbardziej, największą siłę. I jeszcze wracając do stóp.
Jeżeli mamy, zawsze schodzimy na, jeżeli będziemy robili jakikolwiek zawsze przysiad, to zawsze środek ciężkości musi być na środku stopy, czyli w tym miejscu, tutaj, tu jakbyśmy mieli środek stopy, czyli tak jakbyśmy stopę podzielili sobie na dwie, dwie strefy. Pierwsza strefa to jest równowaga, balans tutaj, tak? Druga strefa jest środek, żeby na boki, na, tu do przodu i do tyłu, więc mamy tu środek stopy i tu na tym się skupiamy. Cały czas musi być balans. Jak będziemy schodzili na dół, to ten balans musi być zawsze na środku stopy. Jeżeli będzie zbyt szybko do przodu nas brało, to musimy korygować. Jeżeli zbyt szybko na tył, to też musimy korygować. I teraz czym to korygować? Już Wam mówię. Do tego właśnie jest cofnięcie bioder, czyli hip hinge i otwarcie kolan na zewnątrz i pchanie ich w linii palców, tak? I teraz patrzcie. Wracamy do tej linii, która jest tutaj, tak? I zobaczcie, jeżeli widzicie u siebie, że robiąc tak mocno na przykład yy, hip hinge, wychodzi już Wam sztanga do przodu, no to musicie się skupić i powiedzieć, aha, mam taką budowę, gdzie nie mogę zbyt mocno atakować biodrem, więc spróbuję zaatakować lekko biodrem, patrzcie, nic się nie stało, dalej jest w linii. Albo na przykład tak jak ktoś ma mo- taką moją budowę, to na przykład ja, ja robię tak, nie cofam, tylko od razu jak cofam, otwieram kolana, widzicie? I od razu mam linię prostą. Czyli jest ruch biodro, kolana, od razu na zewnątrz. Biodro, kolana na zewnątrz i wtedy schodzę sobie i jest równo. Jeżeli widzimy, że na przykład za bardzo bym poszedł biodrami, no to automatycznie wychodzi już bark przed, sztanga jest z przodu. Wtedy musiałbym pchnąć bardziej kolana, dalej schodzę sobie w linii, tak? Ale u innych osób może być tak, że na przykład będą musieli od razu właśnie schodzić razem, albo na przykład będą musieli robić większe biodro i dopiero kolana i wtedy będą mieli w linii. Do tego macie to właśnie sterowanie. Hip hinge i kolana na zewnątrz, czyli tutaj mamy, mamy na tych krawędziach zewnętrznych. Jak otwieramy, czyli otwieramy biodro i pchamy kolana do przodu. I teraz sterujemy sobie albo bardziej tyłek, albo bardziej kolano. Tyłek, kolana, tyłek, kolano. I co najważniejsze, jak schodzimy już w tej linii przysiadu, to musicie sobie oczywiście u góry zawsze ruch zaczynamy od spięcia pośladków, czyli jeżeli odchodzicie ze sztangą, to pośladki muszą być zawsze dopięte, łopatki ściągnięte do tyłu. Dlaczego pośladki mają być dopięte? Jeżeli pośladki będą luźne, to patrzcie, co się dzieje. Od razu brzuch jest rozluźniony. Cały ciężar spoczywa na brzuchu, ciężko jest nabrać powietrza i robi się tu łuk w plecach, który od razu obciąża Wam tutaj odcinek lędźwiowy. Więc musi być tyłek spięty i wtedy możecie oddychać sobie, jak macie jeszcze łopatki spięte do tyłu. No więc to musi być zawsze. I teraz tak, jeżeli robimy ten przysiad, to nie robimy... dziewięćdziesiąt procent osób będzie robiło ten błąd. Patrzcie.
Zepną te pośladki i teraz tak, no nie mogę ścisnąć tych pośladków, pośladków do końca. Tak, nie możecie, bo tam miałem na przykład zapytania w komentarzu, bo jeżeli ktoś chce zrobić to tak, rozluźnić pośladki, to już z powrotem wraca do tej pozycji, która jest rozluźniona, czyli dupa niespięta i co się dzieje? Plecy się tu wyginają w łuk i od razu macie obciążenie tutaj. Gdzie to będzie, co będzie tym skutkowało? Siadacie do tyłu i robi się podwijanie miednicy na dole. Żeby to nie występowało, to po prostu mamy tak, spięty tyłek i najpierw, zanim będziecie robili przysiad, możecie uczyć się tego hip hinge'a, czyli mocno spinamy tyłek, powietrze, klatka w dół, czyli klatka ma być tu prosto, nie w dół, nie do góry, prosto, tyłek spięty i patrzcie, i ruch wychodzi tylko, tak jak trzymam tu, tak jakbym się trzymał tu rękami, same biodro. Patrzcie, kolana luźne, żeby nie były zablokowane, tyłek spięty i patrzcie, cofam same biodro. Plecy w ogóle nie ruszają się. To jest ćwiczenie do nauki tego. Możecie sobie zatrzymać się w takiej pozycji. Tu czujemy maksymalne rozciągnięcie, dupa jest na, naciągnięta, bo ona w tej chwili mięsień jest rozciągnięty, ale wy go cały czas tutaj próbujecie kontrolować, tak? Dwójka jest rozciągnięta, ale też jak ona się będzie kurczyła, to będzie pchała miednicę do przodu. I stoimy w tej pozycji sobie z minutę, dwie i wstajemy. Hop. I można tak robić na przykład co trzydzieści sekund, co minutkę i tego ruchu się uczyć. Albo wolne tempo wykonywania. pięć sekund do tyłu, przytrzymanie z dziesięć i z powrotem. To już jest kwestia, jak to ma z tym problem, tak? Dlatego uwierzcie mi, w przysiadzie ważną rolę odgrywają też pośladki i mięśnie dwugłowe. Większość skupia się tylko na samych czwórkach, a czwórka powoduje tylko to, że jeżeli jesteśmy na samym dole i stepniemy samą czwórkę, to patrzcie, bez roz, rozluźniony tyłek jak macie, spinamy samą czwórkę, to patrzcie, spina się ten mięsień i od razu wjeżdża tu w tym, co? Hip hinge, tak? Tyłek spinamy, to prostuje pozycję, więc przysiad to jest zgranie mięśnia czworogłowego z całą tylnią taśmą. Jeżeli wstajemy, to tu już musimy spinać tyłek, bo teraz tak, wstajemy, czwórka się skurczy, dupa zaczynamy nam uciekać, my ją spinamy i cały czas wtedy mamy to, że biodra idą tu do przodu, tak? Biodra idą do przodu. Jeżeli zostawimy, nie zepniemy, to startujemy w taką pozycję. I tyłek już nie, nie będzie dopięty. A tak chodzi o to, że musimy zgrać spięcie mięśnia tutaj dwugłowego i tyłka z tym wstawaniem, z tym spinaniem czwórek, żeby to zagrało. I teraz od razu jak ktoś widzi u siebie, że mimo to, że chce spiąć ten tyłek, ale wstaje i cały czas ucieka w tą pozycję i nie może go tu dopiąć, o widzicie? Nie mogę, tak jak ja teraz go tu dopinam, to nie może dopiąć, to znaczy, że ma słabe mięśnie pośladkowe albo w ogóle ich nie czuje, bądź dwugłowe i warto nad tym popracować, żeby poprawić technikę.
Czyli widzicie, tu już jest w tym też problem, że można to poprawić, tak? No i co teraz? Teraz najważniejsze będzie jeszcze ułożenie łopatek z tyłu. Jak układamy sobie sztangę, to pamiętajcie, nie układamy sztangi tak, czyli nie robimy sobie tutaj y, spięcia na takie szluksy, tylko sztanga sobie leży, a łopatki muszą być wygięte tu, o. Musicie sobie wyobrazić, że otwieramy łopatki tu. Czyli o, pokażę. Tu łopatki się otwierają. Tu łopatki są otwarte i dopiero wtedy, czyli te łopatki jak są tu skręcone, jak je tu złączymy do kupy razem, to wtedy robi nam się tu miejsce na ułożenie sztangi. Tu. I to trzymamy. Tylko że od razu zaznaczę, że też widziałem u parunastu osób, że problem polega na tym, że mimo, że zrobią, że chcą zrobić właśnie to spięcie łopatek, czyli to spięcie łopatek tu, nie potrafią tego zrobić i robią wygięcie znowu w plecach, żeby sobie z tym skompensować, co od razu idzie tu. Tu nie, tu dupa ma być spięta, brzuch napięty i łopatki do tyłu ściągnięte. Taka ma być pozycja zblokowana. I wtedy jak stoimy z tej pozycji zblokowanej, robimy ruch zawiasowy w biodrze, w kolana na zewnątrz, biodro otwieramy, kolana idą w linii palców i wtedy trzymamy to. Wstajemy, dopinamy mocno pośladki i to jest koniec ruchu. Ale całość idzie tu. Widzicie, całość tu odtąd dotąd jest nieruchoma. W biodro, kolano, staw skokowy, hop i wykończamy. I na tym to polega. Jeżeli puści tylnia taśma, wchodzimy od razu w zgięcie i nie możemy tego wykończyć. No. I to by było mniej więcej na tyle. Także wiecie. Biodro, kolano, staw skokowy. Dobre ułożenie. Oczywiście jeszcze jak bierzemy większy ciężar, to już tłumaczyłem. Podchodzimy pod ciężar, zanim zaczniecie, zabierzecie sztangę, to mówimy, łopatki do tyłu ustawimy i teraz tak, tyłek spinamy, miednicę do siebie i zabieramy to powietrze brzuch tyłkiem, tak? Czyli tyłek spinamy prosto i dopiero robimy raz, dwa kroczki, trzecia na korektę i to jest koniec tańcowania ze sztangą. Wtedy łopatki mocno spinamy do tyłu, dupę spinamy, łopatki do tyłu, wtedy powietrze, wyobrażamy sobie, że nabieramy powietrze w brzuch, ale nie w górę, tylko w brzuch i w dół, tak jakbyśmy wyobrażali sobie, że łapiemy powietrze tu w odcinek lędźwiowy, czyli i tu usztywniamy to. I wtedy cały core jest usztywniony Minimalny hip hinge, otwarcie kolan. Idę w dół, nie puszczam w dół. Teraz tak, do ile zejść? Schodzimy do tego momentu, jak mamy ten cały tutaj kontrolę brzucha i pleców, to schodzimy do tego momentu, o patrzcie, to jest już mój maks. Jeżeli puszczę napięcie w brzuchu, robi się taki podwijas, tak? Widzicie? Jak puszczę, to się robi takie podwijanie między. To nie może wystąpić. Do tego momentu mamy tylko schodzić. Jeszcze ważna, ważna rzecz, którą kiedyś zauważyłem. Jak siadamy, to patrzcie, musimy sobie wyobrazić jedną rzecz, że tyłek spięty siada i już od razu nie pchamy tyłka w kierunku, że chcemy siąść tam do tyłu, bo większość tak robi, tylko staramy się, że cofamy tyłek i już mamy tu w zamyśle, żeby go posadzić na piętach. Czyli siadamy go, patrzcie, jeżeli go posadzę do tyłu, co się dzieje? Zawijają mi się plecy, tak? Ale jeżeli go posadzę tu do przodu, to w stawie skokowym zachodzi ruch i patrzcie, sadzam go na pięty, nie występuje zawijania miednicy. Jeżeli go posadzę do tyłu, to, czyli ten głupi mit niewychodzenia kolan poza palce, to co? Od razu mam podwijanie miednicy. Jeżeli będę schodził i wyobrażam sobie, że pcham miednicę tu w stronę do przodu, czyli na, na pięty, nie występuje tego zgięcia. Spinam mięśnie dwugłowe i pośladkowe, najlepiej tak zacząć. I wtedy czwórki mocno pracują, dupa mi cały czas tu pilnuje, żeby nie uciekły biodra, czyli pcha do przodu. Czwórki mocno pracę robią, na końcu spinamy pośladki mocno. I to jest ważne. Co jest jeszcze ważne przy wstawaniu? Góra pleców, jak robicie przysiad, nie patrzcie się pod, pod nogi, bo to będzie tendencja zawsze taka, że patrzymy i od razu nas łamie w tym kierunku. Staramy się, jeżeli ma ktoś problem z tym, że mimo spięcia brzucha, tak jak ja mam na przykład, potrafi go złamać jeszcze w odcinku piersiowym, no to musi wprowadzić ćwiczenia akcesoryjne Zercher Hold, albo przy każdym przysiadzie skupiać się, żeby klatka piersiowa, wyobrazić sobie, że tu jest taki pręt i on ma być cały czas prosto. O, stajemy i w przysiadzie, żeby on nie poszedł nam w dół, więc musimy się patrzeć prosto. Możemy to też osiągnąć poprzez atakowanie lekko głową do tyłu i łokciami do przodu. O. Jeżeli ktoś ma z tym problem. Wstajemy, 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 siadamy, tyłek siada na piętach i wstajemy razem z tym takim ruchem do przodu. Wtedy ta klatka nam się otworzy i przebijemy ten martwy punkt, tak? Ale każdy, jak będzie widział, analizował, że będzie mu puszczała góra, wtedy wprowadza sobie ćwiczenia akcesoryjne. Jeżeli będziecie e, chcieli, no to po prostu piszcie w komentarzach i będziemy do każdego, powiedzmy, problemu, typu na przykład łamanie, łamanie w odcinku piersiowym, czy na przykład problem z hip hinge'em, jak się tego nauczyć, będę robił osobne odcinki, tak? No i dobra, to chyba wszystko na ten temat. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem. Oczywiście o oddychaniu to już mówię. Łapiemy powietrze w brzuch. Jak się tego uczyć jest na poprzednich filmach, więc nie będę mówił, że zawsze jeszcze powietrze w przysiadzie bierzemy tak, tu głębokie powietrze w brzuch, wpięcie i tu dopiero wypuszczamy, żeby nie było wypuszczenia na dole bądź zbyt wcześnie, bo po prostu wtedy tracimy całą stabilizację odcinka tutaj koru i wtedy właśnie może być to, że na dole jeszcze zajdzie nam to podwijanie miednicy pod siebie, tak? <clears throat> No. I to będzie wszystko. Tak jak mówiłem, jak chcecie, to piszcie w komentarzach. Udostępniajcie ten film. Niech się ludzie uczą, jak sobie samemu dobrać technikę, bo to jest to, co ja pokazałem, co można zrobić, to każdy teraz musi sobie siąść i popróbować samemu, tak? Żeby żaden trener personalny nie, nie wbijał do głowy głupot, bo po prostu widzicie, to przysiad to jest, to jest jeszcze, jeszcze można byłoby długo opowiadać o przysiadzie, bo każdy jest inny, każdy ma inną budowę, więc każdemu będzie to inaczej wychodziło, u każdego będzie trzeba inaczej to poprawiać, ale tu już widzicie, jak sobie analizować od początku do końca, na co zwrócić uwagę, jak